Wszechmogący Boże, z powodu własnej słabości upadamy w grzechy. Daj nam nowe życie przez zasługi męki Twojego jedynego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wielki Poniedziałek. Modlitwa, którą usłyszeliśmy, będzie odczytana lub odśpiewana jako kolekta, modlitwa dnia podczas Eucharystii. Z powodu własnych słabości upadamy. Ale co nas podnosi? Podnoszą nas zasługi męki Chrystusa. Co to za sprawiedliwość? Co to za wymiana? Nasze upadki. Zasługa Chrystusa. Nasze upadki zostają zgładzone przez Jego zasługę. Triduum paschalne, do którego się przygotowujemy, ukaże nam to niezwykle ostro i wyraźnie. Już teraz dziękujmy Chrystusowi za ofiarę, którą złożył. Już teraz spójrzmy na własne upadki i zobaczmy, że podnosi nas z nich nie kto inny, jak Chrystus przez łaskę. Niech ten dzień, dzień Wielkiego Poniedziałku, będzie spojrzeniem z dołu, gdzie jesteśmy ze swoimi słabościami, w górę, skąd z krzyża przychodzi na nas łaska i odkupienie.